Młodzież z Liceum Ogólnokształcącego imienia Jacka Kuronia w Warszawie wzięła udział w Ogólnopolskiej Prezentacji Projektów Młodzieżowych. W arkadach Kubickiego Zamku Królewskiego w Warszawie wśród bardzo wielu stoisk jedno z nich prezentowało projekt Warszawa i ja. Uczniowie z Kuronia byli bardzo podekscytowani możliwością pokazania swoich osiągnięć.
Nasza młodzież brała udział w takim projekcie reportaże o Warszawie. Wybraliśmy tytuł dla naszego projektu Warszawa i ja. Ten tytuł dawał możliwość indywidualnego potraktowania projektu i ukazania własnych pasji, zainteresowań, aspektów oglądania miasta.
Udział w projekcie brały dwie klasy. Uczniowie pracowali grupowo, ale także indywidualnie. Młodzież zagłębiała tajniki fotoreportażu, doskonaliła umiejętności sprawnego posługiwania się nowoczesnymi technologiami informacyjnymi i komunikacyjnymi. Uczniowie w swej pracy uwzględniali bardzo różne spojrzenia na Warszawę.
Jedna z moich koleżanek, której niestety dzisiaj nie ma, a która jest, że tak powiem, ze wsi, z okolic spod Krakowa, napisała o tym, o swoich doświadczeniach, jak ona się tutaj czuje, jako osoba spoza Warszawy, jako osoba nieznająca, że tak, tego pędu takiego. Bo jak wiadomo, jest, jest spora różnica dotycząca życia na wsi, a w mieście.
Najwięcej zauważyłam projektów ekologicznych. Jestem zdziwiona, że tylko my mamy taki, taki, taki prawdziwy, humanistyczny projekt. E, czy mnie nauczyły? Myślę, że dopiero nauczą, bo jeszcze się kilka razy przejdę.
Uczniowie Liceum Kuronia bardzo chętnie oglądali projekty innych szkół. Jak tłumaczyli, z pewnością wszyscy mogą się nawzajem wiele od siebie nauczyć. Każda szkoła włożyła duży wkład w swoją pracę i zasługuje na pochwały.
Zachęcam wszystkich młodych ludzi, e, młodzież gimnazjalną, ponadgimnazjalną do uczestniczenia w wszelkich projektach edukacyjnych, ponieważ jest to bardzo ważne, daje ogromną satysfakcję i ma w sobie ogromną wartość.